Witam serdecznie dwudziestego czwartego sierpnia w Dniu Niepodległości Ukrainy. Witam serdecznie wszystkich Ukraińców i Polaków. Życzę Ukraińcom, aby wszystkie sprawy ukraińskie dobrze i szybko rozwiązały się. Życzę Ukraińcom dobrego, spokojnego rozwoju. Polaków namawiam do tego, żeby mocno zwrócili się w stronę wschodniego sąsiada, poznali jego historię, poznali jego gospodarkę, zrozumieli złożoną społeczność, tak abyśmy wspólnie, Ukraina i Polska, Ukraińcy i Polacy, razem bezpiecznie i dobrze rozwijali się w wspólnej europejskiej przestrzeni. Wszystkiego dobrego Ukraińcom i dla Ukrainy.